Minęło kilka dni. A może tygodni? Kacper nie był już pewien. Czas się rozmazał. Jego komputer był martwy, a ekran monitora nie reagował na nic. Poza jednym momentem, codziennie o trzy trzydzieści trzy. W nocy ekran na kilka sekund migał, pokazując znajome piksele i krótki napis: Wracaj! Gra nie jest skończona. Kacper próbował wyjechać z miasta. Telefon tracił zasięg, G P S wariował, a drogi zawsze kończyły się tym samym, pustą, czarną tablicą z napisem Nie zapisałeś gry. Pewnej nocy, zmęczony, zdesperowany i trochę już obojętny, usiadł ponownie przed komputerem. Tym razem gra uruchomiła się bez pytania, ale wyglądała inaczej. Już nie pikselowa, fotorealistyczna. Pokazywała jego pokój, jego twarz, w czasie rzeczywistym, jakby gra patrzyła przez jego oczy. Nowy cel w rogu ekranu. Znajdź gracza, który ostatnio przerwał rozgrywkę. Kacper kliknął, choć nie wiedział czym. Obraz zagrał glitchami. I nagle zobaczył inną osobę, dziewczynę, przestraszoną, patrzącą w ekran. Jej pokój był inny, ale znajomy. On to widział. Zaczął coś rozumieć. Każdy gracz, który przerywał grę, stawał się jej częścią, celem kolejnego. Gra nie miała końca. Miała tylko kolejnych graczy. Kolejne ofiary. Kacper miał teraz jedno zadanie. Zagraj dalej. Albo zostań. Drżącą ręką kliknął dalej.